W kolejnym zadaniu muszę zmienić czcionkę na Calibri. Tak więc jeśli jestem w programie Word, być może widzisz, jeśli ja tutaj kliknę w dowolny akapit, to widzimy, że jest ustawiona czcionka o nazwie Arial. A ja mam za zadanie zmienić czcionkę na Calibri. I znów najprościej będzie albo myszą zaznaczyć cały ten tekst, albo nacisnąć kombinację klawiszy Ctrl-A, Ctrl-A, czyli zaznacz wszystko. I jeśli mam zaznaczony cały tekst, to tutaj u góry na karcie narzędzia główne w grupie poleceń czcionka klikam w tę strzałeczkę i ustawiam czcionkę na Calibri. Ponieważ jest to jedna z części używanych czcionek, to ona jest tutaj na wierzchu. I zmieniłem czcionkę, czyli krój liter. Czyli teraz widzisz, że jeśli kliknę w dowolny akapit, to tutaj u góry, gdzie jest podana nazwa czcionka, to już nie jest Arial, tylko jest Calibri.